Hej, cześć, witajcie, z tej strony witam was po raz kolejny Davider dziewięćdziesiąt cztery i witam was w kolejnym odcinku z serii Sonic Adventure dwa Battle. Ostatnio w tym let's playu, no cóż, przeszliśmy Pumpkin Hill jako Knuckles, tak przy okazji trochę synchronizacji, dół, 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 góra, góra, góra. Wystarczy. No to lecimy z One Player Story Hero. Tak. E, I rozpoczynamy etap Mission Street, gdzie będziemy próbowali uciekać przed... przed Gun. Możemy też trochę postrzelać do Gun, bo czemu by nie. Ogólnie dawno nie grałem w tą grę, nie powiem. Dogrywałem tą grę gdzieś na początku stycznia, a mamy marzec, kiedy to nagrywam. Zobaczymy, kiedy to jeszcze wrzucę, bo to też nie jest pewne, że to będzie akurat odpowiednia data. What? No cóż, tego się nie spodziewałem. Jeżeli wam wybuchają uszy, mi też. Spokojnie. E, postaram się przyciszyć audio z gry w nagraniu. E, ale tak. Mission Street, etap, w którym zajewaniamy tym wielkim mechem przez autostradę. I tutaj mamy nasz upgrade'ik boży. Booster. Um, booster ogólnie nam daje umiejętność hoverowania, co nam się przyda. Też dzięki temu możemy wykonywać coś takiego, co się nazywa hover jump, ale do tego przejdziemy może później. Bo wiem, że w jednym etapie może nam się przydać hover jump akurat. Mamy tutaj trochę dynamitu, jeżeli będziemy chcieli się pobawić Mike'a LaVeya. Okej. Mamy więcej. To nie są nawet cylindry, to są jakieś latające raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześciokąty. Nie umiem w matmę. Oczywiście Gun do nas pruje ze wszystkiego, co ma. Czytaj też ze śmigłowców. Właściwie z tego, co pamiętam, nie trzeba tego niszczyć konkretnie.
Spokojnie przejść między tymi kolumnami, nie niszcząc żadnej. Tutaj się w sumie chyba może przydać, że hover jump na F. Dobra, może wytłumaczę, na czym to polega. Hover jump ogólnie polega na um, natychmiastowym rozpoczęciu hoverowania. Okej. Okay. Polega na natychmiastowym rozpoczęciu hoverowania po rozpoczęciu skoku. Wtedy troszeczkę więcej pędu nabieramy w powietrzu. Nie wiem, jak to działa. Mini! Nie strzelać mnie! Jestem tylko małym, biednym lisem w mechu. O! Mam bombowce wszędzie. Mogę kamerę? Dziękuję. Może załącz ten przycisk. Okej, udało się jeszcze wskoczyć na to. Przejdźmy dalej. Ehm, no, ten etap nie jest jakiś zbytnio ciekawy, ale e, ogólnie chyba komentarz w tej grze będzie się rozbijał o moje będzie się rozbijał o moje zmagania z wypowiedzeniem jakiegokolwiek słowa. Możesz łaskawie zlecieć? Dziękuję. Ogólnie... Eee, właśnie się tego obawiałem, dlatego też przez pewien czas się nie odzywałem, ale ci... No strzelby się, no strzelby się. Mm, co ja mogę powiedzieć na temat tego, że chyba nagrania z tych serii, czytaj Koszmar Elevena i Sonic Adventure dwa miałem tak naprawdę dograne do końca? Lecz postanowiłem... O! Że, lecz postanowiłem nagrać to od nowa. Czemu? E, odpowiedź jest prosta. E, Nie jestem dumny z tamtych nagrań. Absolutnie nie. Sądzę, że Sonic Adventure dwa to był po prostu szczyt mojej głupoty. Tak, prawie tutaj na nas autostrada spadła, ale w sensie, że kawałek autostrady, nie cała autostrada. Jakby spadła na nas cała autostrada, to bym zaczął się, zaczął się martwić o strukturę tego miasta. Dobra, lecimy. Dobra, Goal Ring. siedem minut nagrania. Dużo możliwe, że zrobimy dzisiaj w tym odcinku. Ranga E.
I gotta do better next time.
No nie gadaj. Siódmy emblemat. Tak, jakby ktoś się zastanawiał. Przed tą przerwą długą nagrywałem na wersji pecetowej, a teraz nagrywam na wersji GameCube'owej.
Hmm. I didn't expect the inside of the mines to be like this. This is gonna be tougher than I thought.
O, o pięknie Knuckles, żeś się ściął. Ale tak, um, a teraz nagrywam na wersji GameCube'owej, bo przynajmniej liczba F P S-ów jest w miarę równa. W porównaniu do wersji pecetowej to na pewno. Czy wy to widzicie? I mean, złapę to teraz. Nie, nie mam tego na radarze, bo to nie jest pierwszy szmaragd. Odłamek szmaragdu, cokolwiek.
Two more left.
Perfekt, jej. I teraz tak. Co ja będę chciał zrobić, to... To po pierwsze posłuchać tych pięknych rapsów, jakie Knuckles ma w swoich etapach. A to przy okazji już złapę monitorek. Behind two heads. Nic mi to nie mówi. E... Dobra, gdzie jest pewna rzecz, której poszukuję? Czytaj to miejsce. I teraz tak. I tak. Ogólnie ta ścieżka, którą idę, jest nieobowiązkowa, lecz przydatna i to bardzo. Eee, wylatuj stąd. Eee, wbiłem się w ścianę. Tak, mamy tutaj kolejny upgrade. Air Necklace. Co sprawia, że nie musimy się martwić o pływanie pod wodą, w sensie, że nam się tlen kiedyś skończy. Mamy nieskończone pokłady tlenu pod wodą. Co sprawia, że ten actually opcjonalny upgrade jest, um, jest no cóż, Jest bardzo przydatny w etapie, w którym się go dostaje. I naprawdę cieszę się, że Knuckles ten upgrade dostaje, bo inaczej chyba, chyba bym dostawał pierdolca w tym etapie. Aquatic Mine to jest ogólnie nazywany za najgorszy etap Knucklesa. Ze względu na tę samą wodę. Wow, ten duch spuk. Gdzie konkretnie? The Ghost? Nie znam tego pokoju. Którędy? Nie wiem. Kurwa, kolejny duch mnie próbował nawiedzić, ale... Ale stwierdziłem, że ja jestem Knuckles. Le, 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 le. Duż, duże ilości naraz duchów. Room behind the caution sign. A, to ty wydajesz te odgłosy. A ja się tak zastanawiam, co takiego wydaje odgłosy, jakby miało mnie zaraz zamordować. A to najwidoczniej ten robocik. Dobra, przejdźmy trochę wyżej. Możliwe, że to jest w... Mm, w jednym z korytarzy na górze. W jednym z korytarzy na górze, czytaj w tym. O, mamy coś na radarze, koledzy. No, do, dobre glitche. Mm, pię-, pięć pierścieni, przyda się. Dobra, a teraz tak. Ten pokój... Uh, Final Dead Room apparently. Dobra, przejdźmy trochę wyżej. I zobaczmy, gdzie są dwie... U. Well, apparently nie tu. Trochę niżej z tej mańki może. O, tu. U. Wleciałem w ducha z pięściami. To definitywnie by się nie skończyło dobrze. Blisko niebieskiego płomienia. Czyli na górze? Pamiętam, że na górze był niebieski płomień. Albo tutaj? Wziąć. Na, o, wysoko. No to tak. Dobra, czyli potrzebuję z, z, zwyższyć. Czy jest takie w ogóle słowo w języku polskim, to ja nie jestem pewien. Podwyższyć poziom wody. O. I przez to, że woda teraz jest tak wysoko, to e, moje F P S-y dostają raka. Tu? Nie. O, świetnie. Spuk.
Nie wiem, w skrzynce. Gdzie jest ten patafian? Tu jest, kurde, Berbo. Mogę łaskawie... Ta kamera jest o kant dupy potłuc. Try digging under the blue lantern. Którą... Mm. Mm. Wspinaj się. Głupia enchilada. Czyli... Kurwa, w metalowej belce?
I can't.
Nie. Pod nią? Tak. Okej.
I found him.
To miało w sumie sens. Spróbuj kopać pod niebieską latarnią.
Phew, that was tough.
Ej, mogło być lepiej. Zdecydowanie mogło być lepiej. Ale pora przejść do... do tej cutscenki.
Sheesh. There always seems to be a lot of police around when you don't need 'em. Tails, any news yet?
For some reason, I'm not getting a signal from the six remaining Chaos Emeralds. Maybe Eggman took the emeralds into outer space.
Outer space? Knuckles!
Hey guys, long time no see. I must have got lost in the mines. Looking for the Master Emerald pieces was tougher than I thought it would be. Where are we anyway? Hey, where are you going?
Move aside, Knuckles!
I managed to find the transcripts between Eggman and the President in the government computer. I'm following the President's limo right now. If we get into the limo, we can trace the call to find Eggman.
Okay, let's meet up there.
Hey! Wait for me, Tails!
Biedny Knuckles, który dostał trochę ze zderzaka. Ale tak, rozpoczynamy etap Route one oh one.
The President must be over there.
Pierwszy etap, e, w którym jedziemy.
Let's go!
E, teraz, jak to się robiło? W ten sposób, o. E, ogólnie przejdziemy ten etap dosyć szybko, bo ja znam triki speedrunner. To się nie zdarza.
Tak, ee... Route sto jeden to jest jedyny, pfu, jedyny, pierwszy etap, w którym będziemy jeździć w tornado. <laughs> Jeździć, nie chodzić. Em, więc tak, etap, gdzie musimy się ścigać z czasem, a raczej bardziej z... E, no w sumie trochę też z czasem, bo musimy się dostać do limuzyny prezydenta. E, bo miał jakąś korespondencję z Eggmanem i tak dalej. Może dowiemy się, jak wylecieć w kosmos. Okej, chcemy zbierać tak dużo pierścieni, jak tylko możemy. Albo możemy zebrać też to.
I'm getting closer.
I buścik. Tak, ogólnie każdy checkpoint nam daje trochę czasu. Okej, walnąłem pod kątem dziewięćdziesięciu stopni w tą ścianę, ale kto tak projektuje autostrady? Niech ktoś mi, te, niech ktoś mi tu odpowie. Ta autostrada jest bardziej zawiła niż moje myśli. Ale muszę przyznać, że muzyka jest dobra. Okej. Ogólnie, jeżeli się zastanawiacie, po co ja chcę pierścienie, to dają nam właśnie boosta. E, przez co będziemy mogli ten etap przejść szybciej. Mhm. Jak nie będę się wpierniczał w wszelkiego rodzaju ściany. Okej. Buścik.
Tails, did you find the president?
Almost, Sonic. Just a few more minutes.
Tak, i teraz mamy dziewięćdziesiąt dziewięć sekund. I ten licznik nie spada, ponieważ e, mamy powyżej dziewięćdziesięciu dziewięciu sekund. Po prostu gra musi naliczyć. E, tak, jeżeli wbijecie się pod takim kątem w jakąkolwiek ścianę, to, to jest nieciekawe. Ogólnie driftuje się naciskając dwa razy przycisk przyspieszenia. Dobra. Nie chcę też robić jakichś super trików, bo wiem, że można jechać tyłem ogólnie. Ale nie chce mi się tego robić. Uderzyłem w ścianę. Świetnie! Speedrun strats. Więc jedziemy dalej. Mamy kilka pierścieni. Auto do potrącenia, apparently. W tym świecie to nie auta potrącają ludzi, tylko samoloty potrącają samochody. Dziwny świat, w którym my żyjemy. Dobra, ale mamy limuzynę prezydenta. Zobaczymy, jaką dostaniemy rangę. Pewnie E, bo zdechło mi się. Tu, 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 a nie B. Mamy to.
I pora na kolejną cutscenkę. No i dostajemy minigierkę wyścigową.
Mister President, reports show that since the incident three hours ago, the country is in turmoil. Our financial communities are impacted and our satellite communications are down. An emergency meeting has been called. Mister President, this is a national crisis.
Spare me the details. Exactly just what is it that you want? Doctor Eggman.
<laughs> Well, let's just get down to business then, shall we, Mister President? I won't bore you with all the details since I know you are a very busy man. Mister President, my demands are quite simple. Surrender to the Eggman Empire and make no attempts to resist. Otherwise...
Otherwise...
Otherwise your country will cease to exist. You have twenty-four hours to give me your answer.
No way!
What the?
No, what the to jest dobra reakcja na humanoidalnego niebieskiego jeża.
Sonic, you...
Eggman Empire. Yeah, right.
What the heck's going on here? Oh no!
Don't worry, Mister President.
What did you do?
Everything's under control. Just leave it to us. Got it, Tails?
I got it! He's transmitting from the space colony R.
Okay, let's move it!
Mmm.
Wait up, Sonic!
Te crispy sounds.
Mister President, we're receiving an incoming signal from our agent.
Spoko. Pustynna strefa.
Inside that pyramid?
I saw Eggman go inside the pyramid. And more importantly, I saw that Batgirl go inside with him as well. But you saw them too, right?
Well, yeah.
Should be able to get into outer space from there. I don't know what this space colony is all about, but I'll find and destroy that cannon, and then kick their imperial butts!
All right!
I'll go and find the entrance.
Co daje nam kolejny etap Tailsa o nazwie Hidden Base. I no cóż. Etap Tailsa to etap Tailsa, no. Trzeba go przejść. Jednakże nie jestem zbytnim fanem tego. Jezu. Wyceluj dobrze, dziękuję. Ogólnie Dowiedzieliśmy się, że Eggman nadaje swoje komunikaty z, z samej kosmicznej kolonii Ark, która jest w kosmosie. <laughs> Um, jak kosmiczna kolonia powinna być raczej. Um, I ogólnie musimy się tam jakoś dostać. Knuckles zauważył tą piękną nietoperzycę e, i doktora Eggmana wchodzących do tej piramidy, więc, e, więc najpewniej tutaj znajdziemy jakiś sposób na dostanie się do kosmicznej kolonii. Łaskawie bym chciał coś, nie wiem. I oficjalnie to jest najczęstszy sposób, dla którego ginę. Ten jeden skok, bo zawsze o nim zapominam. Że akurat nie mogę skoczyć w tym momencie, bo muszę poczekać na tego patafiana, aż on zleci na dół. Wkurzający, nie powiem. I ogólnie tak, cały etap Hidden Base się opiera na tym, że e, są dynamity i ruchome piaski. Co może pójść nie tak? No dobrze, trafiłem. Założę się, że można jakieś dzikie glitche zrobić przy pomocy um, tych lasek dynamitu. Albo raczej powinienem powiedzieć tych wszelkiego rodzaju... E, nie wyszło. E, tych wszelkiego rodzaju... Jak, jak, jak ja to chciałem określić przed sekundą? Zapomniałem aż. Um, no skleroza absolutna, no. A... Za pomocą tych platform, co się, co spadają w dół przez to, że niszczymy pod nimi podparcie przy pomocy tych lasek dynamitu, mój mózg zaczął działać. Dobrze. Potrzebujemy go. Dobra, łaskawie wycelować. Dziękuję ci, Tails. Tak, e, i ogólnie etap Hidden Base też się opiera na rozwalaniu dużej ilości naraz e, ścian. Piu, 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 piu. Okej, tu mamy przejście dalej. Skrzyneczka. Jak blisko było.
No i żem spadł w przepaść. A raczej w piasek. Dobra. Pingwinek. Tak, ogólnie z robotów Eggmana wypadają e, zwierzaczki, a nie te dzikie, dzikie sterydy. Nie, nie. O jest, te odgłosy takie piękne. Okej, spróbujmy tędy. To już jest mniej więcej chyba końcówka tego etapu. O ile dobrze pamiętam. A mogę źle pamiętać, jak to wiemy. Nie jestem. Chciałem powiedzieć, że nie jestem geniuszem i to się zgadza. I checkpoint był dopiero tutaj. A, więc się troszeczkę przejdziemy. Ba, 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 ba. Ba, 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 ba. Nie. Ogólnie tak. Tutaj się można hover jumpem przedostać. Dobrze, dobrze, mamy to. Mamy, mamy to. Ziomusia. Chyba tutaj też będzie opcja się dostania jumpem. Dobrze pamiętam. Oszczędza nam to trochę czasu. A mi trochę nerwów. Wow. A propos nerwów, prawie na zawał zszedłem, więc... E... Oficjalnie chciałbym przyznać, że Miles Tails Prower ciotą jest. Tak samo kamera w tej grze. Nie. Piu, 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 piu. Nie.
Dobra, aż tak bardzo się tego przeskipować nie da. Piu, piu, piu. Dobra. Piu, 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 piu.
Okay.
Stój. Don't get too cocky.
Okay.
I ogólnie tu jest Gold Ring.
I did it! I gotta do better next time.
No nie gadaj. I mamy etap Pyramid Cave. Etap Sonika, którym zajmiemy się już w następnym odcinku, gdyż trochę czas, na, czas nas nagli, więc zobaczymy się następnym razem. Komentujcie, subskrybujcie, łapki w górę mile widziane. Z tej strony był Davider dziewięćdziesiąt cztery. Narazka, hejos.